Dzień dobry. Witam niedzielnie. Słońce wstało 4:55, teraz jest tak przed 6. Nie wiem, bo mam urlop. <laughs> Kochani, nie wiem, czy widać, bo co chciałam pokazać, zademonstrować, że ta choinka, nasze sreberko, akuje, jest 2 razy większa ode mnie. No, może, bo tak na zdjęciu to tak, wiecie, to ta perspektywa to tak jest różnie. Także jest, posłuchajcie, 2 razy większa ode mnie. I pewnego dnia, o, wyjdę z tego. Pewnego dnia, pewnej wigilii, przed pewną wigilią, ciach zrobimy, taki czubek większy i będzie w naszym domu, pod tym kryształowym żyrandolem. Kochani, zapraszam na poranną kawę. Joanno z Ełku, Joanno z Ełku. Dzisiaj z takiej filiżanki piję, mam białą Marię. Ale białej Marii Rosenthala to mam 2 filiżanki, cukierniczkę i mlecznik. Bo tak uważałam, że będzie najlepiej. Że zaczynamy od jednej, ale jeżeli jest nas dwoje, no to musi być dwie. Także ja takie kolorowe, takie troszeczkę inne, fikuśne, no to powiedzmy po jednej, bo nie zawsze były dwie. O, witam. Kawa z kardamonem. Mleczko do śmietanka do kawy polska. Czekajcie, muszę odstawić. Oho, stuk, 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 stuk. Witam serdecznie i kłaniam się niziutko całemu światu. Dopełnienie. To taki pierwszy krok. Witam, och Gabrysiu, dawno Cię nie witałam. Witam Gabrielę. Witam moją Annę Sydney. Witam. Ełk, witam. Anno. <laughs> Warszawska. <laughs> Witam Sylwusie. Sylwusiu, ale wiesz co, to twoje zdjęcie z tym zegarem. Miocio, miocio, w ogóle, no zegar, bo to jest taki wyznacznik, ale na tym zdjęciu w ogóle wyglądasz bosko, no oczywiście według mnie. Witam Marię, witam Magdalenę Marię, witam Basię, Barbarę też witam. Justynkę, Justynko, dzień dobry, tak, jestem na urlopie, dotarłam, urlopuję się, jak tylko mogę. Witam panie Łukaszu. No, tak powiem jeszcze. Witam Annę i szanownego małżonka. Witam Sylwię i szanownego małżonka. No owszem, dzieci też. Jak trzeba, witam wszystkich, kochani, i sąsiadów, jeżeli trzeba. <laughs> Posłuchajcie, upajam się ciszą. No przepraszam, upajamy się. Razem z moim operatorem, bo to wiecie, to jest tak. Jak człowiek tworzy związki. Jest małżeństwo, jest mąż, ale czasem mąż bywa operatorem. Niech będzie.
<laughs> Dobrze, szczerze nie robię operacji. <laughs> No, chyba że lekarz. <laughs> Posłuchajcie, cisza, no nie powiem, że mnie przytłacza, bo to nie o to chodzi, ale posłuchajcie, ta cisza. Ale dlaczego cisza? Bo to u nas tak, autostrady nie ma. Droga szybkiego ruchu tam dalej. Przemysł, każdy padł. Nie, oni wszystko to wynieśli do Niemiec, posłuchajcie. A, i nie tylko. No i posłuchajcie, wjeżdżamy do naszej miejscowości i wow, wykoszone chodniczki, pięknie zrobiona droga już parę lat. Wjeżdżamy do naszej miejscowości, flagi. No ta flaga Jedlni Letnisko nowa, czerwona, z jakąś złotą gałązką. A, to tylko tak przemilczę. Zasłona milczenia o tak zeszła. Ale posłuchajcie, i polska flaga. I po prostu wjeżdżamy do miejscowości i widać, że jest gospodarz, widać no, lampy przepiękne z jednej strony torów, z drugiej strony torów. Posłuchajcie, a przed sklepami teraz zrobili taka nowość, tego nie widziałam, są kwietniki, są kwiaty. Można, można. Wjechaliśmy do Radomia. Katastrofa. Posłuchajcie, chaszcze takie, niczym w moim ogródku. Albo i większe, ale nie wiem, bo to takie jest hasło, że widocznie takie nasze nieudacznictwo, tak powiem ogólnie. Jeżeli nie możemy czegoś zrobić, to mówimy tak, wiecie, o, teraz będą kwietne łąki. No w centrum miasta, na drodze wjazdowej do Radomia. No i nie tylko do Radomia, ale to jakoś tak, posłuchajcie, to jest niebezpieczne. Mnie właśnie z takiej trawy sarna wyskoczyła. Chwała Bogu, że żyje, ale pół samochodu mi skasowała. To tak jakoś, nie lubię narzekać, ale powiem wam tak, że to była przyjemność wjechania do naszej miejscowości, naszego miasteczka, bo jest zadbane. A te wszystkie inne, no to a jak posłuchajcie, wjeżdżamy, a jest chyba koło Piotrkowa, jest tak, że wjeżdżamy z jednej strony, tak za paradyżem. <laughs> I się śmiejemy, że przecież gospodarz miasta mógłby dać, powiedzieć tej firmie Paradyż, która jest 100 metrów dalej. Ludzie, zróbcie sobie zarąbistą reklamę i zróbcie te 100 czy 200 metrów tak na błysk. No jest tak, się jedzie, a obok są takie doły fajoski, nie? <laughs> No fajnie się śmiać, ale to jest po prostu przykre. Dobrze, temat to jest takie moje, przyjechałam, jak człowiek mieszka, to tak jak się już przyzwyczaił do dziadostwa. A jak przyjedzie z dalekiego świata, nie, no po prostu tam jest inaczej. Tamte drogi w Niemczech to trzeba, co by nie mówił, posłuchajcie, do samego pola, jeszcze wjazd na pole jest wyasfaltowany. No tak, no bo przecież tam wszędzie mamy samochody, mamy auta. Chodzi o to, żeby nie wywozić tej gliny z tego, gliny czy czegokolwiek, tych zanieczyszczeń wszelakich z pola. Ale kochani, cieszę się, czy jest piękna pogoda.
Pogoda jest bardzo piękna, bo się cieszymy, że jest cisza, spokój. O, tam pociąg lekko słychać, lekko, lekko. A tak to są tylko odgłosy natury. Tam szumią liście. No ten ptak leci, ale nie słychać, żeby tak <laughs> szumiał skrzydłami. Tu kapie deszcz z liści. No, flagę mamy. Pokaż, Dariusz, flagę. To jest taki sygnał. Kochani, jesteśmy. <laughs> Jak wyjedziemy, flaga zjeżdża na dół. <laughs> Jesteśmy, można przychodzić na kawę. <laughs> Co to znaczy, że człowiek może się wyspać? Spałam wczoraj od 19. No, nie znaczy, żeśmy rano jak przyjechaliśmy, to też spaliśmy. Ale tak na noc już poszłam spać o 19. I powiem wam, że ta cisza jest niesamowita. Niesamowita. Dobrze. Może wystarczy na temat tej ciszy. Pozdrawiam serdecznie Aci z małżonką. <laughs> Kogo jeszcze? A, Izabela i Dariusz. Halo, halo, Radom już teraz blisko. O. <laughs> Mariola, dzień dobry. Mariola. Jedna Mariola, druga kochani, kochani. Naprawdę cieszę się, posłuchajcie, cieszę się. Tak, mężowi udało się wczoraj trochę pokosić, ale tylko trochę. No nie, no wiesz co, tak z 90% to wykosiłeś tego trawnika. No tak powiedzmy, 85%, bo posłuchajcie, zaczęło padać. Także przywieźliśmy ten deszcz, ale dobrze, niech rośliny odżyją. Także trochę jest skoszone. Ja trochę chwastów powyrywałam, ale muszę przyznać, że co robiliśmy? No nie ma to jak wymiana informacji z najbliższymi. No to siedzieliśmy, gadaliśmy. I to jest ta przyjemność urlopu. Co tam u nas, a co tam u was, a jak to wygląda, a jak to się dzieje, a co słychać w świecie, a co słychać w tym świecie, a co słychać w tamtym świecie. I tak mi przyszło do głowy, posłuchajcie, tak się z wami podzielę, że zobaczcie, tu w tej małej miejscowości naszej, no jaka tu jest praca? Jest kilka sklepów, jest kilka małych zakładów, ale to są zakłady ludzi, którzy to wymyślili. Czyli miał pomysł na zakład, mogła podjechać ciężarówka, no bo uliczka jest mniejsza czy większa, mogła, no ewentualnie mniejsza ciężaróweczka, prawda, jakiś dostawczak. I biznes się kręci. A w Niemczech jest taka różnica, o tak to posłuchajcie, widać z tej perspektywy, że przy każdej miejscowości jest taka strefa przemysłowa, mniejsza lub większa. I ci wszyscy ludzie pracują po prostu praktycznie na miejscu, bo te miejsca pracy są.
Są miejsca pracy. A propos cukru. Ceny nie widziałam, ale napis w sklepie na każdego klienta 2 kg cukru. Także cukier stał. Nie, jakoś nie podeszłam. Nie sprawdziłam, jaka jest cena. A poza tym posłuchajcie, kochani, tutaj w tych naszych sklepach, tutaj w naszej miejscowości, bo mamy tak i Lewiatana, o, w tym Lewiatanie to było. Mamy taki drugi prywatny sklep, taki dość duży, takie super delikatesy. Wszystkiego na full. Wszystkiego, posłuchajcie, także tak jest bardzo dużo wszystkiego. <laughs> Właśnie rozmawialiśmy z bratem na temat węgla. Owszem, węgiel, tak, ale w wysokiej cenie. Tak, słyszał informację, że można było sobie z jak przydziału, tak powiem, państwowego. I to, co on wie, że jeśli chodzi o drewno na zimę, to cena drewna nie zdrożała, jeśli chodzi o nadleśnictwo. No to mamy takie informacje, czyli nie pamiętam, nie mówił, jakie to było drzewo, ale za metr sześcienny to 130 zł płacił. Także kochani, to takie pierwsze wrażenia urlopowe, pierwsze wrażenia z takiej odległości, bo to z takiego, o tak nie z odległości, z dystansu, w sensie, że jak człowiek siedzi tam, mieszka, pracuje, widzi, co się tam dzieje, tworzy tamtą rzeczywistość, a przyjeżdża i wygląda, jak tu ta rzeczywistość wygląda. Patrzy. <laughs> Ale anioł jest. Mariusz, pokaż anioła. Widzicie, między oknami na parterze, także między kuchnią a pokojem moim jest anioł. Anioł jest, to jest metaloplastyka. A historia tego anioła jest taka, tak jak się wczoraj chwaliłam, tu z tyłu za mną jest gabinet, Czas Aniołów i kolega, no dziś tak, już nie pamiętam, czy to były Starachowice, czy Skarżys, chyba Starachowice. Przysłał mi zdjęcie tego anioła w telefoniku, ja tak patrzę, Magda, coś dla ciebie. Ja mówię, ale no widzę anioła, ale co to jest za anioł? A on mówi, posłuchaj, no jest tutaj mój kolega, który właśnie wytwarza różne rzeczy z tego metalu. A ja mówię, tak, ale wiesz co, on jest fajny. Ja mówię, wiesz co, fajny. Ale podoba ci się? No podoba. No to posłuchaj, umów się, dam tutaj, dał mi do telefonu tego właściciela, pomysłodawcę, prawda, i wytwórcę. No ja mówię, proszę pana, duże, proszę pani duże, ale to jakieś muszę wziąć większe auto. Jakie pani ma? No wtedy miałam Fiata Ducato. To wystarczy. Posłuchajcie, ja nie wiedziałam, jechałam po tego anioła i ja nie wiedziałam, jak on jest duży. No w telefonie, na zdjęciu ja wiem, no nie było skali, bo on to zrobił na ścianie. Ja przyjeżdżam, a ten anioł ma 2,70, jakoś tak, około 3 metrów ma. Ja jak zobaczyłam tego anioła, to po prostu mówię, no wow. No i mówię, Tak, kochani. A, bo to był Mirek. Panie Mirku, posłuchajcie, rewelacyjny, rewelacyjny, tak, to jest anioł dla mnie i to jest anioł wszelkiej obfitości. No dzisiaj, aniele obfitości, to mam obfitość <laughs> chwastów w ogródku. Ale obfitość trawy, która mi przepięknie zaczęła kwitnąć, bo posłuchajcie, jak wczoraj, jak nie wiem, czy nie, chyba pokazywaliśmy, to tam gdzieśmy trawę posadzili, to tam były kiedyś pomidory, były kiedyś ogórki, także tutaj to wszystko było wykorzystane, ale jak człowiek wyjeżdża, no to niech zostawia ten ogród. Także prawoślaz, jak było plewione, prawoślaz rósł na wszystkie możliwe strony. Jak teraz chwasty weszły, prawoślaz jest, ale tak troszeczkę w mniejszym stopniu. Ale poza tym kobylak przyszedł. Przecież ja kobylaka w ogródku nie miałam. Także witam serdecznie kobylak. No nagietki to też pozbieram, no płatków, ale może jak będzie słoneczko, to te płatki to jeszcze mi się zdąży zrobić. Będę miała naleweczkę, taką niewielką naleweczkę wielkich ilości. Będę miała na... W ogóle nalewka, to znaczy tak, jak robimy nalewkę? W ogóle nalewka to zawsze kojarzy nam się z tym, że to od razu jest do wypicia. No też, w kropelkach też, bo to na spirytusie, ale nagietki, nalewka z nagietka, z płatków nagietka, to jest na wszelkiego problemu rany. Posłuchajcie, także jak mamy jakieś problemy naskórne, to polecam naleweczkę z nagieteczka do stosowania na zewnątrz, a później parę kropelek można do środeczka wypić. Dobrze, rozgadałam się. <laughs> To jest takie podsumowanie <laughs> przyjazdu. O, jak to pola osika, jak szumi liśćmi, jak pięknie. Ach, zielona wróżka. Witaj, zielona wróżko. O, <laughs> zielona wróżka. <laughs> Jest ze mną, jest z nami, zielona wróżka jest z nami. <laughs> Kochani, kawa smakuje wyśmienicie z tym całym światem. I tak to jest. Życzę uśmiechniętej niedzieli z taką możliwością odpoczynku. Tak, posłuchajcie, było gorąco, że na pięterku w domu, jak weszliśmy, no dom był zamknięty, posłuchajcie, prawie 3 miesiące, to taki na parterze było oczywiście ciepło, a na pierwszym piętrze taki, posłuchajcie, takie jeszcze ciepło nagrzanych murów się unosiło. No przyjemnie, przyjemnie, także to tak patrzę na liście chrzanowe w ogródku. Kiedyś jak robiliśmy z mamą masło, no to to masło zawijało się w liście chrzanowe. Ale może ukopiemy i może... Ach, trzeba byłoby trochę ogórków zrobić. A wiśni, kochani, te wiśnie są tak fantastyczne.
Niesamowite. Od czasu do czasu trafię na taką, że tak troszeczkę czuć winem, <laughs> bo one już długo wiszą na drzewie. Czekały na nas, czekały. Kochani, pogody ducha jak zawsze. Dla zmęczonych, tak by się wyspali i by ten uśmiech sam wszedł. <laughs> Sam przyszedł z tego wyspania. Tego wam, kochani, życzę. Pa, tralala, pa, pa, pa. O, coś się tu na tej nóżce chybocze. Ta moja filiżanka. No, halo, filiżanko, nie chybocz się, nie chybocz. Albo może ty chcesz mi coś powiedzieć. No to smacznego.